Ci, którzy są zainteresowani pogłębieniem swojej wiedzy z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy, mają taką możliwość. W dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego kwietnia na terenie M T P w Poznaniu odbywają się targi ochrony pracy, pożarnictwa i ratownictwa SAWO.
Obszerna zabudowa wewnątrz, dzięki któremu strażacy wygodnie i, i, i bardzo użytecznie mogą wsiąść do, do środka i z niej korzystać. Tył jest oddzielony kratą bardzo bezpieczną, aby sprzęt, który jest przewożony z tyłu pojazdu, nie uszkodził w razie wypadku załogi jadącej do akcji. Oświetlenie jest w pełni LEDowe. Oświetlenie pola pracy również, oświetlenie w technologii L E D, tak samo i, i, i w środku. W związku z tym przy akcji nocnych jest wszystko bardzo widoczne i dostępne od ręki.
Hełm, który zdobył nagrodę na SAWO, jest to hełm strażacki A K dziesięć, wykonany w technice kewlarowo-szklanej. Stanowi on pełne zabezpieczenie i ochronę głowy strażaka. Kolor złoty osłony twarzy. Jest to właśnie filtr promieniowania podczerwonego, czyli jest to filtr, który odbija ciepło, umownie mówiąc, i dosłownie zresztą też. I przez to, to co mówiłem, umożliwia podejście bliżej do, do źródła ognia bez, powiedzmy, poparzenia twarzy strażaka. No, ja pra-, prawdę powiedziawszy, no, słyszałem o jednej pani tylko, która brała udział w bezpośrednich akcjach gaśniczych. Z reguły są to mężczyźni. Natomiast y, zakres regulacji tego hełmu no, daje pełny zakres, bo od pięćdziesięciu dwóch do sześćdziesięciu dwóch centymetrów, czyli no, nawet jak ma pani fryzurę, no to myślę, że też uda się jej w tym hełmie zmieścić.
Firma Wera produkuje apteczki, jak widzicie Państwo, w różnej wielkości, różnym kolorycie, w różnym designie. Nowością jest apteczka na przykład antykleszczowa, tak? Pracownicy służb leśnych narażeni na działanie kleszczy różnych czynników muszą sobie jakoś doraźnie pomagać, prawda? Apteczka i wkład apteczki powinien ratować życie, a nie leczyć, bo tego są lekarze i szpitale. Dlatego to, co znajduje się w aptece, powinno służyć ratownikowi medycznemu, osobie, która udziela pierwszej pomocy, przede wszystkim w tym, żeby podtrzymać funkcje życiowe. Stąd na przykład apteczka patrolowa, w której znajduje się ustnik, rękawiczki, chusteczka do dezynfekcji. To jest wszystko to, co jest niezbędne ratownikowi wodnemu, który wyciągnie kogoś z wody, żeby udzielić pierwszej pomocy, a nie narazić się samemu, a przy tym jest w takim opakowaniu, że można to wszędzie schować i przenieść.
Oprócz zapoznania się z licznymi nowościami rynkowymi, zwiedzający mogą uczestniczyć w różnego rodzaju pokazach sprzętu ratowniczego. Tegoroczna edycja odbywających się co dwa lata targów SAWO skupiła rekordową liczbę dwustu dwudziestu wystawców z dwudziestu krajów, między innymi z Chin, Pakistanu, Sri Lanki, Tajwanu, ale również z Austrii, Włoch i Czech.